Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę, ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki, ze swej muzycznej pierwszej tytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy, Bambo łobuzie, a Bambo czarną nadyma buzię. Mama powiada, napij się mleka, a on na drzewo szybko ucieka. Mama powiada, chodź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli.
Dziękujemy. Dziękujemy panu.
Jak dzisiaj wam się podoba? Fajnie? Powiedz mi, będziesz dzisiaj zjeżdżał?
Będę.
Pierwszy raz?
Nie.
Który raz dzisiaj?
10.
Lubicie takie akcje?
No.
Jak masz na imię?
Natalia.
Powiedz mi, czym jest dla ciebie Dzień Dziecka?
Zabawą.
Zabawa. A czymś jeszcze? A dla ciebie czym jest Dzień Dziecka?
No, świętem.
Takim... Zabawa, dokładnie. A powiedz mi, jaka zabawa? Święto, czyli co? Święto dzieci, tak?
No tak.
Ale jakie święto? No jakieś takie...
No, takie wesołe.
A powiedz mi, co otrzymasz na Dzień Dziecka w tym roku?
Nawet jeszcze nie wiem.
Czy niespodzianka?
No.
A w tamtym roku co dostałeś?
Już nie pamiętam.
A kolega?
Ja grę.
Grę dostałeś. PlayStation może?
Xbox.
Czym jest dla ciebie Dzień Dziecka?
Świętem.
A jakim świętem?
Wesoło.
A powiedz mi, lubisz Dzień Dziecka?
Tak.
A co dostałeś na Dzień Dziecka? Albo co dostaniesz?
PSP.
PSB, pięknie, fajnie. A ty jak masz na imię?
Bartek. A ja Olek.
Bartek? Bartek, ty chodzisz do jakiej szkoły?
Do Kołchowa, a i chodził do Krakowa.
Bartek, mówisz, chodziłeś do Krokowej też, tak? A Bartko, powiedz mi, lubisz taki dzień jak właśnie Dzień Dziecka? A powiedz mi, z czym ten dzień ci się najbardziej kojarzy?
Że są zabawki.
Otrzymujesz, dostajesz zabawki, tak?
Ale nie wiem, co dostało Dzień Dziecka.
Aha, a czy lubisz takie jak święto jak dzisiaj tutaj w Połchowie?
Mhm.
A powiedz, lubisz się uczyć? Do której chodzisz klasy?
Do pierwszej A.
Do pierwszej A, dziękuję ci.
Ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są.
Jesteśmy jako szkoła współorganizatorem dzisiejszego święta sportu, święta Dnia Dziecka, w którym wspólnie oprócz konkurencji sprawnościowych dodatkowo Organizacje, które funkcjonują we wsi w Połchowo, jak Wiejski Dom Kultury, jak Klub Honorowych Dawców Krwi. Wszyscy wspólnie organizujemy tutaj tą imprezę. Zarówno konkurencje sprawnościowe, konkurencje plastyczne, muzyczne, taneczne, tak żeby jak najciekawiej, najaktywniej uczniowie naszej szkoły, dzieci mogły spędzić to święto.
Dziadek do sąsiadki przyniósł pyszne czekoladki. Pudel w dziki zachwyt wpadł. Czekoladkę to bym zjadł. Miałknął kot. Ja ci pomogę, strącę pudło na podłogę. Już tarmoszą pudła w kwiatki. W pudle pachną czekoladki. No nareszcie, szczeka pies. Zobacz, ile ich tu jest. Jaka pyszna czekoladka. Pierwszą zjem za zdrowie dziadka. Nagle słychać krzyk sąsiadki. Gdzie są moje czekoladki? Kto je zabrał? Kto je zjadł? Kto na taki pomysł wpadł? Wokół pudła pudel chodzi, warczy. Co ją to obchodzi? Pytaniami nas zanudza. Przecież ona się odchudza.
Mamy już niedługo Dzień Dziecka. Czym jest dla ciebie to święto?
Niczym.
Niczym? Nie lubisz Dnia Dziecka?
Lubię.
A co dostajesz na taki dzień?
Nic.
Nic nie dostajesz? A koleżanka?
Nic.
Jak nic? No dziewczyny, na pewno coś otrzymujecie. Może słodycze?
Jeszcze.
Ty co dostajesz na Dnia Dziecka?
Ja w tym roku dostaję zniszcz ten dziennik i słodycze.
Powiedz mi, dzisiaj mamy takie święto tutaj w Połchowie Dnia Dziecka. Czy taka akcja podoba Ci się na terenie gminy Puck?
Tak.